Cześć, ja nazywam się Sebastian i witam Was na moim kanale. Zastanawiacie się pewnie, co będzie na tym kanale. I to jest bardzo dobre pytanie, ponieważ nie pójdziemy tylko w jednym kierunku. Spróbujemy się rozwinąć na kilku płaszczyznach. Moim zdaniem będą to wywiady. Siemano, ze mną jest Nowator, nagrywamy jakaś motoryzacja, trochę mechaniki, jakieś y, relacje z różnych imprez, jakiś urbex. Dla każdego coś miłego. Także zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału. Może znajdziesz coś dla siebie.